Polskę właśnie dlatego, że jestem Polakiem, że Polska jest blisko spokrewniona.
Wie, więcej możliwości w Polsce widzę, niż na Litwie.
Wyjechanie na studia w ogóle do innego kraju to już pewien próg, więc oczywiście ta, ta, ta wiedza będzie bardzo różnorodna.
Zawsze powtarzałam, że jakby nie chcę dorosnąć i zawsze zostać <laughs> małym dzieckiem, bo to tak, tak spokojnie i stabilnie wtedy się czujesz, gdy wiesz, że tam y, będziesz miał jakieś wsparcie od bliskich, rodziny, a tutaj jakby już tak nowy etap sam, oddalenie, że tak powiem, bo Kraków tak trochę dalej od Wilna. Ale myślę, że właśnie takie nowe etapy to, to budują człowieka.
Polska częściowo jest krainą mlekiem i miodem płynąca, ale to jest jeden z możliwych wariantów, dobrych i możliwych wariantów do studiowania w rejonie bałtyckim, w rejonie wschodniej Europy.
Państwo jest potężniejsze niż Litwa i ja myślę, że moja przyszłość będzie tam lepsza niż w Litwie, gdyż w Litwie, no jak my wiemy, że od tego roku dużo uczelni będą zamykane i, i jedna z drugą będą łączone, tak, i mniej uczelni będzie.
Mam e, siostrę też, ona uczy się w Polsce, kierunek medyczny ma i też mówi, że o wiele lżej, bo uczyła się i tutaj, e, cztery lata przyuczyła się, teraz dalej tam uczy się. I mówi, że tam o wiele lżej jej i też e, wola mówi też, żeby, abym szła do Polski uczyć się.
No, jestem Polką, tak jakby ludzie polscy też się mi bardzo podobają i jakby same nauczanie w języku polskim także jest bardziej mnie ku sercu, to my, i sama ta kultura nawet polska jest bardziej mnie bliska.
No, ponieważ Polska to ojczysty język i jakoś nawet czuję serce, że Polska jest bliżej niż inne kraje, można tam wyjechać, bliżej studiować.
Byłem kilka razy w Polsce i mi się naprawdę tam spodobało, bo jest inna kultura, inne obyczaje.
Ja myślę, że każdy powinien przynajmniej trochę no, mieć tego doświadczenia życia za granicą.
Obcowanie między ludźmi w Polsce są bardziej swobodni, kulturniejsi, można tak powiedzieć.
W styczniu próbowałam y, wstąpić do Anglii i dostałam się, ale jednak spróbowałam dostać stypendium w Polsce i udało mi się, dlatego z pewnością wybiorę Polskę, bo jest dla mnie bliższa. Urodziłam się w Polsce, dlatego mam też tam część rodziny, dlatego milej jakoś tam pojechać do Polski niż do Anglii. I w Polsce są studia bezpłatne, znam język, znam ludzi, dlatego z pewnością będzie mi łatwiej.
Powiem szczerze, że zastanawiałam się nad tym. Myślałam może studiować magisterkę w Danii, ale nie wiem, jak tam się uda. No, może mi się bardzo spodoba w Warszawie, <laughs> to tam zostanę.
No, byłem w Polsce i w wielu miastach i Co dla mnie bardzo się podoba, to niskie ceny w sklepach.
Wybraliśmy e, ten kierunek, kiedy w ogóle jeszcze się nie znaliśmy, e, więc e, kiedy się zapoznaliśmy, to właśnie się dowiedzieliśmy, że e, chcemy na tą samą uczelnię trafić i na ten sam kierunek, <laughs> więc
Dokładnie. No i właśnie można powiedzieć, że dziennikarstwo nas zapoznało, co?
no właśnie.
Ja uwielbiam się uczyć w języku polskim, w moim ojczystym, dlatego faktycznie to jest ten jeden z tych najważniejszych, jedna z najważniejszych przyczyn, dlaczego, dlaczego chcę studiować w Polsce.